Jeżeli chodzi o infrastrukturę ładowania, to nie jesteśmy do końca gotowi.
Być może nie ma tak dużo, natomiast wiele firm, chcąc wdrażać to do siebie, sięga po benefity z własnego
Mówimy o zaledwie kilku stacjach ładowania w Polsce, znajdujących się głównie przy autostradzie A2 i drodze S8. Z drugiej strony w tym roku zaczynają obowiązywać przepisy związane z rozporządzeniem AFIR, czyli wymogi dotyczące liczby publicznych punktów ładowania w całej Europie, we wszystkich krajach członkowskich.
portfela, czy według własnego uznania, szukając rozwiązań. Ja to też skomentuję, bo tu też padłem przykład ze swojego doświadczenia w firmie, w której wdrażałem, gdzie wcześniej pracowałem, wdrażałem również rozwiązania elektromobilne i tam takim benefitem, zachętą było to, że można ładować się w weekendy, bo na przykład ktoś z Katowic nie dojedzie na raz raz do plaży i wróci nad morze, pomijając, że będzie trochę jak może dłużej jechał, ale to jest bardzo porównywalny czas, więc na obróci.
I tutaj zdecydowanie odbiegamy od tych wytycznych. Wygląda na to, że ich nie spełnimy na czas. Ale z drugiej strony w tym roku zaczęły funkcjonować programy wsparcia, więc jest światełko w tunelu, że ta sytuacja w najbliższych latach ulegnie poprawie. Budżet tych programów wsparcia jest naprawdę imponujący.
No więc firma wyszła naprzeciw powiedziała, że wszyscy ci, którzy będą korzystać z aut elektrycznych, będą mogli i pojechać, i wrócić, bo będą mogli ładować na wszystkich ładowarkach w ramach rozwiązania, które zaoferowała.
Mówimy o 6 miliardach złotych, z czego 2 są przeznaczone na infrastrukturę ładowania i 2 na przyłącza do tej infrastruktury ładowania, więc ten budżet robi wrażenie, jednak jest on ukierunkowany głównie na publiczne stacje ładowania.
Co więcej, powiedziała, słuchajcie, no nie ma ograniczenia co do granicach Polska za granica.
Nie mamy żadnych mechanizmów wsparcia mówiących o niepublicznych stacjach, czyli ładowania na bazach, na zajezdniach naszych przewoźników, a to właśnie te stacje ładowania, ta energia jest najtańsza i to ona zapewnia najlepsze całkowite koszty posiadania dla naszych przewoźników, więc ta publiczna infrastruktura ładowania powstanie.
Czyli generalnie jaki to jest koszt? No to jest koszt wyjazdu, nie wiem, do przysłowiowej Chorwacji latem i do Włoch na narty zimą. To są dwa wyjazdy maksymalnie i to można ewentualnie wkalkulować. No przestrzeni wydatków, które się ponosi, to jest kilkaset tysięcy wartość takiego samochodu, jeżeli jechał kupujemy, to koszt relatywnie niewielki, jeżeli na zależy.
Pytanie, co z ceną energii, jaka będzie wartość, czy to będzie 2-3 zł, czy to będzie mniejsza wartość, czy to będzie opłacalne dla naszych przewoźników, to wszystko stoi pod znakiem zapytania.
I to jest takie podejście, które niektóre firmy zaczynają stosować.
Blokada to w mojej ocenie regulacje, a więc długie terminy uzyskiwania warunków przyłączeniowych, trwające często po 18, nawet 24 miesiące, więc nawet w perspektywie uruchomionego programu wsparcia mówimy o tym, że te ładowarki powstaną, może część z nich w 2026 roku, ale zdecydowana większość na pewno w roku 2027 i 2028, co pozostawia niejako okres 2-3 lat, kiedy tej infrastruktury będzie po prostu za mało.
Rozmawialiśmy o tym, że są na przykład ryczałty, tak? Bo my mamy taką pułapkę, bo pracownicy biorą ryczałt, a potem i tak się ładują na ładowarkach publicznych, więc co podnosi koszt użytkowania dla firmy. Ale Piotr, chciałeś. Ponieważ pytanie pierwsze, które ewoluowało dosyć mocno, dotyczyło w ogóle tych rzeczywistych barier po stronie klienta flotołego. Ja posłuchałem się odnieść do tego, co powiedział Michał, bo znowu z perspektywy branży to wcale nie jest tak, że ten etap związany z infrastrukturą hybrydowaną mamy już rozwiązany.
To jest największa blokada.
Wręcz przeciwnie.
Z drugiej strony te zmiany w regulacjach, które następują, one też często są nieprzewidywalne.
I ten przykład pokazuje właśnie to, na jakim etapie jest w ogóle dzisiaj transformacja po stronie klienta flotowego. Z jednej strony pojawił się ogromny kij w szprychy temu, co pięknie nam się napędzało, związanego z programami e-elektryk czy edycji, gdzie nagle zostały zatrzymane środki, co wynika też między innymi z charakteru chociażby programu masowego.
Czasami, tak jak w zeszłym roku, mamy przepisy, które uruchamiają programy wsparcia, ale z drugiej strony obniżają wymogi pojazdów zeroemisyjnych we flotach realizujących zadania publiczne, więc ta regulacja, ona musi być konsekwentna zarówno w obszarze pojazdów, jak również infrastruktury ładowania.
Natomiast na pewno źle się stało, wpływał na to, jak szybko postępuje tempo transformacji flot firmowych.
W MAN wierzymy w technologie zeroemisyjne. Na pierwszym miejscu stawiamy pojazdy elektryczne. W tym roku uruchomiliśmy nie tylko seryjną produkcję naszych pojazdów ciężarowych, ale również seryjną produkcję akumulatorów wysokonapięciowych marki MAN w fabryce, która od ponad 100 lat produkuje silniki wysokoprężne.
Program Nasze Auto, który całkowicie wykluczył. Niestety teraz po zmianach, po tych konsultacjach w tej chwili oczywiście został rozszerzony katalog. Szczęśliwie mamy inne jeszcze nowe samochody, które mogą być objęte tym finansowaniem.
W tym roku rozpoczyna również produkcję akumulatorów wysokonapięciowych, więc w 100% stawiamy na elektromobilność.
Natomiast uwzględniono kluczowego z naszej perspektywy i z perspektywy w ogóle finansowania.
Producenci pojazdów i producenci infrastruktury ładowania są gotowi.
Zgadza się.
Czekamy na napędzenie i przyspieszenie procesów regulacyjnych.
Ja teraz po trochę dotknąłeś regulacji. Jacek kręci głową, więc ja może oddam głos, jeżeli chcesz skomentować tutaj i odnieść się do tego, to bardzo proszę.
Wierzymy, że to nastąpi wkrótce. Jesteśmy gotowi i stawiamy na elektromobilność.
Znaczy, moim zdaniem